Witam, witam. Przedstawiam jedną z dwóch możliwych możliwości ubicia dungeonu aka Otchłań Poległych i sugerowany ekwipunek. Jako że mamy tutaj sobie lodowego golema, który bije buławą i bije dużo, to zakładamy dużo defa. Ja sobie lubię bić w pajęczym wisiorku, ponieważ dostaję autostatus bariera oraz w zbroi zorzy, co będzie polegać na trzech drenażach. Dwa powinny trafić przez pomyślność kryształowych butów, no i wysoki def jeszcze z czapki. Dlatego preferowany dodatek jest orientalny. I teraz można na spokojnie dobijać. Kolejna sala to przeklęta nimfa wraz z tymi dwoma golemkami. Tutaj się już niestety trzeba ubrać na hybrydę. I najlepiej jakbym się miał trochę więcej MDF-a. Dlatego mam aż 3 itemki MDF-owe. A pierścień głębin jest właśnie bardzo dobry, ponieważ dodaje obydwie statystyki obrony. Kosztem trochę ataku i daje regenerację. Dlatego też to preferuję.
Oj, no nie w tego.
No, misklik. A może nawet lepiej, ponieważ pasywa magmowej mi wejdzie.
No to się przyda też.
No i teraz mozolne bicie nimfy. No i bez obawy można korzystać z potek specjalnych, ponieważ marnują się tylko w ostatniej sali, tam gdzie jest główny boss.
A to tylko w trybie aktywności, tak? Czy w obu trybach?
W obydwu trybach.
No to zmienili to, to i dobrze.
No, jak wychodziło na samym początku, to się marnowała właśnie w drugiej, w piątej, w ósmej i właśnie w dziesiątej. I z jednej strony dobrze, że właśnie trafiła mi się ta konfiguracja, ponieważ ta konfiguracja właśnie najbardziej boli wszystkich, którzy podchodzą do otchłani. Ponieważ zawiera ona w sobie trolla górskiego, który bije niedoświadczonych, a cyklops to nawet doświadczonych potrafi zorać.
No to Nelux narzekał już na tego trolla.
A ja zaś tą konfigurację właśnie bardzo uwielbiam. No może właśnie poza tą salą. Ponieważ tutaj wypadałoby mieć obydwie barierki. Tutaj hełm zorzy dla właśnie wyższego MDF-a oraz regeneracji. No i taktyka jest taka, żeby jak najszybciej zabić tego, który jest hybrydalny, czyli orzełka. Trzeba jak najszybciej zabić. To jest poziom drugi, dlatego pada praktycznie na 3 kamienie.
A jeszcze gemy pokaż, jakie masz.
Ewentualnie zaklęcie. Co mówisz?
Jeszcze gemy pokaż, jakie masz.
Okej, gemy takie są.
Pod oba atrybuty, które mi biją, no i po dwa defki. Teraz to idzie bardzo łatwo. Jak o to chodzi, padają na 2-3 zaklęcia, ale na przykład na takim 18 poziomie to już tak fajnie nie wygląda.
No
Ponieważ na tym poziomie taki Ahriman jest cię w stanie zone-shotować, jeżeli nie jesteś dobrze przygotowany. O i teraz ulubiona sala każdego. Potępione. Ad Nemesis każdego.
wspaniała sala. <laughs>
Dwie barierki. I też trzeba patrzeć na odporności. Ja mam 75 z 25 z polarnego pierścienia oraz 2 ametysty. Ponieważ to jest najbardziej uprzykrzający status dla magii. Zobaczymy, co wyjdzie. Weszło zatrucie. Dobra, przeżyjemy to. Moją ulubioną taktyką jest właśnie przeczekanie w pierwszej turze i 3 kamienie w któregoś z potępionych. Teraz jeszcze powinny, tak myślę, jeszcze powinny paść na 3 kamienie, 3 runy. Ewentualnie troszeczkę zostanie, to jest dosłownie na dobicie z magmowej.
A jest też taktyka na zombie. Wiedziałeś o niej?
No tak, ale ona jest bardzo sytuacyjna, nie zawsze wchodzi.
No ryzyko duże.
Ale na przykład raz Koliakowi weszły 3 na 3, no to wiadomo, miał bardzo łatwą walkę. No, niektórzy również lubią sobie wichurę. Ja nie lubię takich właśnie, które wymagają szczęścia. Lepiej zawsze mieć walkę od początku do końca pod kontrolą.
Zgadzam się.
Mnie się na przykład dużo lepiej na samym początku grało wojownikiem, ponieważ się ubierało polarne rękawice, ale magiem też się zdecydowanie dobrze bije. Ponieważ tutaj nie trzeba mieć przynajmniej statystyki szczęścia. Jak widać, łatwa walka. Gorzej jakby wszystkie trzy zaczęły naraz.
I tutaj bardzo ważna kombo. Ja preferuję wilczą, można oczywiście jeszcze kryształową, żeby mieć trochę więcej defa. Ja jednak biorę wilczą z tego powodu. To wygląda tak, że troll w pierwszej turze używa normalizacji, ewentualnie naturalizacji, jeżeli jest więcej niż dwa statusy. Oraz ubieramy bastion, który... O, nie ma spacji. Trzeba to poprawić.
O, zepsuli.
Zepsuł. Który spowoduje, że troll wywali się z wszystkich naturalizacji oraz normalizacji i w późniejszym etapie walki można na spokojnie rzucić sobie bryzę oraz dwie osłonki. Ja sobie wtedy teraz zawsze daję regenerację oraz skupienie. No i powolutku do tych 5K HP. Z reguły używałem trzech uzdrawiających pod rząd. O, już łapczywy. I przez przypadek to odkryłem, ponieważ nie robiłem specjalnie różdżki pod MP moje. Przez przypadek, żebym to odkrył właśnie jak sobie bić trzy uzdrawiające na pełnej manie. I mana jest wykorzystana do...
A co, tylko dla bonusu obrażeń to uzdrawiające użyłeś?
Nie, bo to również się przekłada na HP odnawiane z dolką. Ale jakoś bardzo nie dbam o to, ile sobie przywracam HP, bo i tak z reguły po prostu mi to HP się przelewa. No, teraz powinienem bastion, ale nie chciałem odnówki ingerować. Ciężko się tak myszką gra. Jestem przyzwyczajony na klawisze.
Śmiechnąłbym, jakbym teraz padł, bo trochę ryzykownie zagrałem. No i teraz można się nastakować przed furią.
Co jest?
Czytałeś pywy?
Na razie nie.
To jak będziesz mógł, to poczytaj, bo mam dla ciebie dobrą informację. Domyślasz się, o co chodzi.
No.
No to jak coś, to potem zerknij.
Dobra.
Pa.
No i dziękuję, walka z trollem wygrana.
Ładnie, ładnie.
Makaki, ja ich nie cierpię. Jedne z dwóch mobów, które biją toporkiem. Nie pamiętam, czy dawałem sobie mega... Nie. A, dam mega drenaż. Bo tak właśnie parę set razy zagrałem pod drenaż i co wyższy poziom, to tym gorzej to wychodziło. Ja sobie daję doładowanie, żeby jakoś dziwne duble makaków nie wchodziły. One są cholernie szybkie. No właśnie dlatego mega drenaż lubię. Pomimo, że mam pomyślność.
A mikrofon ci coś szumi. Nie, coś się zepsuło?
Ale nie sądzę. Wszystko działa tak, jak było. Pomimo, że mi została jedna tura regeneracji, to to mi wiele nie zmieni.
Ale jak się tak nie gra F5, to strasznie długie walki.
No powinni zmienić, żeby się dało przyspieszać albo pomijać animację od razu bez F5.
No, powinno być. No, łatwiutka walka. I teraz drugie ad nemesis wszystkich. Cyklop. Jest wiele spekulacji, jak się na niego ubrać. Ja się ubieram. I w pierwszej turze zawsze daję sobie barierkę, a w drugiej z reguły się leczę, ponieważ on zaczyna z dwoma turami nietykalności. I precyzja. Gorzej jak teraz zatrzęsienie. Ale nie da. A też mam 50%, ponieważ czapka ma 25 i zbroja. A i tak weszło. No i po walce. Teraz aniołki. I podobno wszyscy zaczynają bić anioła nocy. Ja raz spróbowałem, dał mi senność, padłem. To była jedyna próba, kiedy padłem na anioły. I od tamtej pory ja cały czas zaczynam od anioła dnia. 75 na zatrucie, bo to mam dwa granaty plus bodajże polarne.
Ale głównie gra rolę obrona magiczna, bo aniołek dnia bije głównie magicznie, no i nocy jest hybrydą. Teraz sobie wykorzystuję te 5 tur precyzji na drenaże. Jeszcze nie było takiej walki, żeby mi ten paraliż nie wszedł. A z tego co wiem, to jest nawet podobno sposób, żeby właśnie ominąć tą senność i to jest nieładowanie sobie many. O dziwo.
I to działa?
Podobno działa. Ja nigdy jeszcze nie miałem takiej walki, żeby móc to wypróbować, ale zauważyłem, że za każdym razem jak sobie właśnie ładuję manę, on do strzału mi daje senność. Więc możliwe, że to jest właśnie coś z tym powiązane.
Czy magiem chyba niezbyt się to da wykorzystać.
Czy ja wiem, istnieją HP pociski. No, jak widać, prosta waleczka. I moja też nieulubiona komnata, ponieważ to są hybrydy. Nie idzie się na to dobrze ubrać. Ja się ubieram tylko tak, żeby było wzmocnienie i żeby mieć barierę, ponieważ przebicia golemów bolą. Wbrew pozorom. O, ale akurat zacznę. O, teraz dajemy sobie przeczekanie i na spokojnie można bałwanka dobić pierwsze. No i preferowane 75% na klątwę. Ja mam bodajże 3 ametysty, tak. Jeszcze tam kiedyś coś próbowałem z diademem z głębi, żeby mieć pomyślność na start, ale wiele to nie zmieniało. A dużo speeda odejmowało, zwłaszcza w połączeniu z niebieską szatą. Ajaj, trochę brakło.
No prawie.
No i weszło.
No i nasz ulubiony smok jaskiniowy. Pomimo że wolę inkarnację otchłani. Ja się generalnie ubieram tak. Mam dużo defa, ale też troszeczkę MDF-a, żeby mnie tą kulą ognia za bardzo nie bił za mocno. Bodajże dwa gemy ognia, żeby tym bardziej mniej mnie bił. No i troszeczkę speeda, no na niego to jest oczywiście za mało. A to jest jeszcze jakiś preferowany na inkarnację otchłani. No to 50% na zatrucie z samego EQ, z tych dwóch itemków. Na zombie również 75% z tych dwóch itemków plus rubin. Przystępny speed jak na inkarnację nawet na 18 poziomie. No i zaczynamy z autostatusem bariera, a inkarnacja w pierwszej turze zawsze używa wściekłego ciosu, a później atakuje fizycznie, więc ta barierka jest wręcz wymagana. Można jeszcze oczywiście ubierać sobie kryształową zbróję, która daje odporność na zombie oraz polarne buty, tak polarne, wilcze buty, które dają również odporność na spowolnienie, które nakłada inkarnacja demonicznym pociskiem oraz odporność na paraliż, który nakłada symfonią chaos, destrukcji. Ale ja preferuję taki ekwipunek. No to ostatnia walka w tym dungeonie. Miejmy nadzieję, że mnie nie zaskoczy jak ostatnio. Ja zaczynam sobie z przebiciem, bo ma 50% podwyższone defy. No dlatego przebicie jest najlepsze w takim wypadku. Bije proporcjonalnie do defów. Teraz powinna być właśnie utrata i gdyby nie te defowe itemki, on by mnie teraz one-shotował.
Ryzyk był.
Wszystko calculated. Teraz ja zawsze sobie daję skupienie i dwoma uzdrawiającymi zbijam go do drugiej utraty łusek.
Mógłbym ryzykować, ale wolę nie. Ale chyba tracę już skupienie. Tak. Nie lubię tego drenującego, bo on potrafi nas porobić w walce. Śmiechnę, jak będzie karta. Dziękuję, bez karty.
I...
Dziękuję za uwagę. Wesołego Sylwestra oraz pijanego Nowego Roku.
No, dziękuję, dziękuję nawzajem.